Siema widzowie! Filmik po pięciu latach. <clears throat> No. Więc jakby... Wy mi to wytłumaczcie. Czemu tu jest czarnuch? Czemu?
Cheater to jest.
Dobra, weź coś powiedz, Szymek, może będziecie słychać.
Cheater to jest. To jest.
Dosłownie. Jakby... To... No. To jest...
Ale wygramy to na czas, bo on jest w lobby, a oni są na mapce.
No. To jest jakby, widzowie, Sassy. Tak samo jak wy będziecie Sassy, jak nie zasubskrybujecie kanału. Żart. Jesteście super.
Co się dzieje?
Nie wiem, no bo są dźwięki. Takie dźwięki, nie? O, patrz! Patrz! Wbił mi nóż.
Co? Co?
Co?
Co?
On mi nóż wbił, patrz.
No wiem. Co? Jak ich zabił?
E,
Jak oni byli na mapie, a on był w lobby.
no bo to mówi jedno. Gówno. Oj, przepraszam.
No albo to jest admin.
Przepraszam, ja nic nie powiedziałam, to się po prostu nie wytnie. YouTube, wybaczcie mi. Dobra. Rudolf. <clears throat> Gdzie ty jesteś?
Przy Rudolfach.
Aha, przy Rudolfach. Okej. Uwaga. Szeryf.
Niewinny.
Szeryf. On w ogóle...
Pewnie on sobie dodał murdera.
dwadzieścia cztery procent na mycie morderem. Dla mnie każdy jest sassy. Oprócz ciebie.
Ale jak on będzie niewinny, to on ci będzie raczej pokazywać taki klucz wcześniej. O kurde.
Kto? Co?
Niewidzialny albo babka jakaś taka blond.
No.
No ta albo niewidzialny. Bo ona przy nim stała, ale nie miała noża w ręce.
Ja strzelam teraz byle gdzie, żeby... No.
A.
G G. Jakby. Ło, dobrze.
Łatwo.
Czemu ja mam pokonaj?
Co?
Co? Yy, nie wiesz.
Dobra, ja sobie tu pójdę. Jest wszystko pięknie. Dawaj, Szymek, coś powiedz.
No, co?
Nic.
Łatwo. Łatwa gierka.
Ale ta babka jest...
Szeryf najlepszy.
Ta... Ja myślałam, że to jest babka, nie? Ale ona ma zeza albo on.
Co?
No. Dobra, dziś wam pokażę sposób na Infinity Jumping. Potrzebujecie kolegę i skaczecie. Mi się tak raz udało. I tyle. Dobra, murder sto pro będzie.
Szeryf!
Murder!
Co? Serio?
No zabijamy się, dawaj.
Dobra. Ale mam fartę do szeryfów i bardzo fajnie.
Ja wiem, gdzie ty będziesz.
A ja lubię być szeryfem. Ej, no ten cheater.
A ja murder.
On pokazuje, gdzie ty jesteś chyba. Ej, ty jesteś, ty jesteś przy trainach? Bo on mi pokazuje, że na trainy mam iść.
Nie. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
No nie mam mnie. Ale jak ja zabiję tego?
Albo w sumie on może sam ciebie zabić. Tymi cheatami. Jak go zabijesz chyba. O, widzę cię.
Nie!
O kurde.
Chodź tu.
O kurde.
To jest po...
Masz tam killa?
A teraz jeszcze ty.
O Boże, ale mam zeza. Nie. Jak ja cię nie trafiłem?
Czy tak blisko? Jest.
Boże.
Tak blisko.
Ale ja ciebie strzeliłem tam na tych schodach.
Powia tak blisko.
Bro, w ogóle każda wkuje.
Serio?
No.
Bro, ta baba była tak blisko pistola, nie?
Nie dosięgła pistola. O, ma!
Kurde.
Strzeli cię. Ona w ogóle go do łapy nie bierze. Co?
Siema, Cheetah. Ja to przegram.
A. No, on ci normalnie weźmie do nieba.
Tak jak w Counterze, nie? Ja będę teraz tą babę gonić.
No, ale w kanterze to pod mapę teleportuje.
Ja będę gonić tą babę przez minutę.
Miałem powiedzieć, będziesz gonić tą mm, babę, aż cię strzeli, a <laughs> jednak ją zabiłeś.
No dobra. <clears throat> Nie wiem, gdzie oni są. Gdzie idę do went?
Ten, ten cheater kampi.
Aha. W węglu pewnie, nie?
O, nie.
Dobra, przegrałam.
Wielka będzie szła po pistolet chyba.
Ale jest już osiemnaście sekund, piętnaście. Dobra, to ja sobie przynajmniej ten wezmę. Pozbieram coiny szybko. Bo już i tak mam G G.
Ja teraz będę otwierać skrzynki, bo ja chcę dropnąć tego Frostfade'a.
No dupa. Czas minął, no i nie obchodzi mnie to, że czas minął. O, dostałem expa.
Czemu ja mam... Jak zginę, to mam tutaj napis pokonaj trzy kropki.
No ja też tak miałam.
Chyba, chyba nie mogę mieć zeza na szeryfa.
Chyba nie mogę mieć co za. Nie wiem, myślę, że ostatnia runda będzie to na tyle. Czy się pojawi jakiś short? Może potem z jakiegoś... Z może Find the Pants na przykład? Nie wiem. Yy, niewinny.
Niewinny.
<clears throat> To będzie ostatni teraz jakby gierka. No i to tyle. Dobra.
Ja na dworze idę się skampić.
Pewnie i tak ciebie nie będzie słychać i mnie. <laughs>
Nie wiadomo.
Dobra, ja sobie wezmę cookie. Łoprz. O, morder na dworze.
O Boże.
Ten wiewiór.
Ja jestem na dworze.
No ja, widzia- ja byłam przez chwilę na dworze, ale ja idę od tego wiewióra. Ej, słyszę szeryfa. Ło, mordery. Co jest? On dednął.
Ale szybko.
No bo dednął.
Albo wyszedł, albo resetowy, albo strzelony.
No. Dobra, trzymajcie się widzowie. Powiedz jeszcze coś do widzów na koniec, nie?
Nara.
Nara kupara.
Pozdro.
No, więc pozdrawiamy wszystkich. Nara.